Przedstawiamy społeczność Yes I Help, która zmienia sposób, w jaki ludzie wspierają się nawzajem. W Yes I Help darowizny to nie tylko transakcje, to akty spontanicznej i nieograniczonej życzliwości między ludźmi. Wyróżnia nas nasz system, który wykorzystuje sztuczną inteligencję do organizowania i dystrybucji darowizn w 100% automatycznie, zapewniając każdemu uczestnikowi możliwość uzyskania znacznych dochodów. Gdy dołączysz do Yes I Help, dokonujesz jednorazowej darowizny w wysokości 4 dolarów i to wszystko. Teraz jesteś częścią największej automatycznej społeczności darowizn na świecie. Nasza sztuczna inteligencja zajmuje się wszystkim za ciebie. Wystarczy podzielić się swoim linkiem rejestracyjnym z przyjaciółmi i rodziną. Mając dostęp do wirtualnego biura, możesz śledzić swój postęp w matrycy, aż osiągniesz pozycję odbiorcy, gdzie otrzymasz 8 nowych darowizn. Istnieje 10 faz darowizn w pełni zautomatyzowanych, które pozwalają Ci przejść kolejne etapy i zarobić 3 razy więcej niż oferuje system. System nagradza bez ograniczeń, przydzielając automatycznie nowe pozycje w sposób strategiczny. Dzięki potężnemu Follow Me, Twoja sieć podąża za Tobą, prowadząc Cię do fazy Star 5. Następnie wchodzisz na poziom globalny, zapewniający jeszcze szybsze zarobki. Wyjątkowe cechy. Teraz poznajmy wyjątkowe cechy społeczności Yes I Help. W 100% zautomatyzowany system. Nasza sztuczna inteligencja zarządza wszystkim automatycznie. Wpłać darowiznę i podziel się linkiem rejestracyjnym. Dzięki budowaniu zespołu możesz osiągnąć rewelacyjne wyniki. 2. Darowizna w wysokości 4 dolarów. Kompleksowe badanie rynku wykazało, że niewielka kwota darowizny w wysokości 4 dolarów przyspiesza napływ nowych darczyńców. Sprawia, że jest ona przystępna dla ludzi na całym świecie. Yes I Help może poszczycić się 100% akceptacją, gwarantującą dziesięciokrotnie szybsze zarobki. 3. Hojne nagrody za polecenia. Za każdym razem, gdy polecisz nowego darczyńcę, otrzymasz 20% ze wszystkich jego darowizn. W Yes I Help wszystko odbywa się automatycznie. System zapewnia, że osoby zarabiają 3 razy więcej w 10 fazach darowizn, regularnie otwierając nowe pozycje. Wyobraź sobie zarabianie tych 20% od wszystkich osób poleconych przez Ciebie. Za każdym razem, gdy przechodzą oni do nowych matryc, zarabiasz na wszystkich swoich bezpośrednio poleconych.
4. Przejście do wyższej matrycy przy 5 darowiźnie. Będąc na pozycji odbiorcy, awansujesz na wyższą matrycę w momencie, gdy pojawi się piąta darowizna. Zapewnia to szybkość i potrójne zarobki, wszystko zautomatyzowane. 5. Działasz dobrze. Twój wkład pomaga zmieniać świat, gdyż społeczność Yes I Help włącza się w działania społeczne, wierząc w stworzenie lepszego świata. Chcesz dowiedzieć się więcej? Dołącz do codziennych szkoleń i konferencji społeczności, aby zgłębić ten wielki projekt. Dołącz do społeczności Yes I Help i zmieniaj życie ludzi, jednocześnie budując dla siebie przyszłość pełną sukcesów. Nie trać więcej czasu. Skontaktuj się z osobą, która udostępniła Ci ten film i zarejestruj się natychmiast. Yes I Help. Czynienie dobra jest naszą misją.